Witōm, dziołszki, chopy, po rŏz drugi z Alwerni. 16 sierpnia 2025 roku z Alwerni, prawie że na kōniec soboty. Powiym wōm, pierōnie, ganz szczerze, przijechołech skuli tego, że albo bydzie po mojymu, albo wcale, bo jestech uparty, jak widzicie, na kole, velo rowerze. Przijechołech, dobra, powiym krōtko, bo pewnie niy mŏcie pojyńcia. Znaczy, co chcã pedzieć, niy mŏcie pojyńcia. Przijechołech skuli tego, że niy piyrszy rŏz byłech u Bartka, ale kolejny rŏz tela ino, że niy wyszło mi jedno wspōlne zdjyńcie, natomiast wyszły mi trzi pojedyncze zdjyńcia. Moja kōmunikacyjnŏ dusza, jak czynsto gŏdōm, niy zawsze rymować potrafi, wiync jestech uparty. Przijechołech, żeby se naszczylać jeszcze rŏz z kōmpletym trzech, z kōmpletym cołkij trōjki fotografii. Tymczasym, suchejcie, nawet mi tego niy podpowiedziały z serca żŏdne szmery, bo patrzcie sie, tu mōm już do kōmpletu cztery, durś do rymu, czyli sztyry po naszymu. Wiync cały kōmplet uchwycōny. W piyrwszyj kolejności MAN, jak fakt wiadōmy. Idōnc dalij tym wywodym, szwedzkie Volvo ze Skandynawii rodem. Niy wiym, czy wiycie, Szwecja to niy ino ABBA, Roxette, Måns Zelmerlöw, Dr. Alban, Herreys, Baden Baden, The Twins, Roxette, Sonic Dream Collective, ale też najlepszŏ sztal na świecie. Oczywiście Mercedes w komplecie, jak już żyjemy w komunikacyjnym świecie. Natomiast tyn czwarty, niy chodzi ô to, że mŏ skleroza, w średnim wieku tak było. Powiym ino tela, mŏ symbol W z przodu, ale tak naprŏwda niy wiym, jak sie nazywŏ. Wiync koleżanki, koledzy, potrzebowołbych troszeczka skorzystać z waszyj wiedzy. Wiync takie pytanie, niekoniecznie na śniadanie. Ô, tamtyn autobus. Nazwa tego autobusu. Niy chodzi ô to, że rymuja, ale jak ôn sie nazywŏ, wiedzieć po prostu potrzebuja. Także pozdrawiōm, dziołszki, chopy, trzimcie sie luftu i gelendra pod kōniec soboty.